Cześć lwy, najkochańsze, najdroższe, moje, najmilsze. Witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje, kochane lewki. Pamiętajcie, jeśli to czytanko z Wami nie rezonuje, czytanie słoneczne, proszę sprawdźcie księżyc bądź ascendent. Talie są dwie, główna i dopowiadająca. Kochane lewki, zaraz sobie zobaczymy, jaka tam jest dla Was energia na przyszły tydzień. Tydzień czterdziesty szósty już, od czternastego do dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. No, kochani, zobaczymy sobie na energię główną, na to, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać, co jest w Waszych głowach, jakie jest Wasze nastawienie. Mhm, wasze nastawienie, przyszłość, najbliższa przyszłość, związki, niespodzianka, praca, finanse i wynik bądź rada. Ok, kochane lewki, tydzień czterdziesty szósty od czternastego listopada, listopada do dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Poproszę o energię główną dla lwa. Wow! <laughs> Król kielichów. Po pierwsze, to jest dla mnie wasza energia też, wiecie? Moje doświadczenie z tarotem pokazało mi, że lew z tymi kielichami to się dobrze ma. Ale, a tutaj mamy trzy buławy, wow, super. Dobra, kochane lewki, ja myślę tak, jest to super energia, super tydzień, pokazuje się nam, yy, pokazuje nam się yy, wasza gotowość, słuchajcie, do yy, nabrania dystansu do pewnych sytuacji w waszym życiu, wiecie? Taka pewna dojrzałość emocjonalna też tutaj widzę z tym, z tym królem kielichów. Pamiętajcie, możecie mieć, słuchajcie, też do czynienia y, z, z kimś z trygonu wody, y, rak, y, skorpion bądź ryba. Niekoniecznie, wiecie, do, wiecie jak to jest z tymi znakami. Kochani, kochane lewki, jest to fajna energia. To jest też, słuchajcie, energia y, jakiegoś specjalisty, który może wam, wam pomóc, pomóc w czymś w tym tygodniu. Myślę, że może ten specjalista pomoże Wam w podjęciu jakiejś decyzji, bądź da Wam jakąś informację, która pozwoli Wam, słuchajcie, iść do góry, piąć się do góry razem z tym, słuchajcie, z tymi trzema buławami. Bardzo lubię trzy buławy. Trzy buławy to jest energia taka, która mówi, że my idziemy do przodu, my chcemy iść do przodu i mamy energię i wszelkie okoliczności, słuchajcie, nam sprzyjają do tego, żeby iść tam, słuchajcie, po to, co, co, po to, co nasze, prawda? Król e, kielichów mówi też, słuchajcie, o rozwoju. O rozwoju duchowym, <laughs> spiritual. O rozwoju duchowym, kochani, czyli może tak być, że jakiś lewek w tym, lew, lewek w tym tygodniu będzie się też zajmował rozwojem duchowym. Ale generalnie jest to super energia. Przy królu kielichów, słuchajcie, nabieramy dystansu do jakichś tam spraw, które może jeszcze, nie wiem, dwa miesiące temu, słuchajcie, sp- sprawiało nam ból, bądź jakiś stres, bądź, słuchajcie, jakąś tam niemiłą y, atmosferę. Przy królu kielichów, słuchajcie, dobrze się czujemy, mamy dystans, bo wiemy, że jesteśmy na dobrej drodze. Jesteśmy na dobrej drodze, słuchajcie, i przy tym królu kielichów tak się właśnie czujemy. Yy, tak, super, kochane lewki, yy, fajna energia. Lwy, co idzie do przyszłości zatem? Bądź co może na was wpływać z przyszłości. Wygląda to dobrze przy tym królu, kochani. No. No i też, słuchajcie, uważajcie, lewki, z alkoholem. Dobra. Jedna sprawa, ale ja wiem, że lwy będą uważać. No, wiecie co? Z alkoholem na jakimś wyjeździe. Jak gdzieś wyjedziecie, słuchajcie, uważajcie, co tam pijecie. Alkohol, alkohol. Tak mi się skojarzyło z tymi kielichami. Pewnie wam też. Dobra, co idzie do przyszłości, bądź co z przyszłości może na was wpływać, kochane lewki. No. Wow, super, zobaczcie, paź buław, tak, słuchajcie, wy macie jakiś plan, lewki, wy macie jakiś zamiar i wy, słuchajcie, podążacie w tym tygodniu, realizujecie e, punkty, podpunkty z tego waszego planu działania. No, tak to jest. I tu mamy pazia mieczy, super, słuchajcie, coś nowego, wy pracujecie nad czymś nowym, lewki, e, nad czymś nowym. Słuchajcie, paź e, buław, ten paź buław, on często wyjeżdża za granicę i generalnie wyjeżdża gdzieś w jakichś, słuchajcie, biznesach, w jakichś sprawach, żeby się dowiedzieć czegoś i móc ruszyć, słuchajcie, z kopyta. Ten paź jest bardzo entuzjastyczny, jest bardzo fajny, to jest dobra energia, to jest energia działania. Trzeba tylko uważać z tym, z tym paziem, z tym i z tym, żeby nie być zbyt naiwnym i żeby nie popełniać błędów, ale to już idzie do przeszłości, także ja myślę, że po prostu wyjdziecie za ciosem, kochane lwy, za tym planem, który tam macie gdzieś yy, z tyłu waszej głowy. Kochane lewki, zatem co jest w waszej głowie? Jakie jest wasze nastawienie w tym tygodniu? Jak wy się czujecie z tym wszystkim? I czy pomagacie sobie waszym nastawieniem, wiecie? Ok. Wow! Hmm. Zobaczcie, lewki, e, tutaj macie rycerza, <laughs> rycerza, rycerza mieczy. Wy chcecie pędzić za tym waszym planem, co? Chcecie już pędzić. E, no. Spełniać wasze marzenia. Boże, zobaczcie, to jest gwiazda, czyli spełnianie marzeń. Lew już chce pędzić, lew już chce działać, chce dyskutować i chce argumentować za tym, żeby było po, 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 po jego stronie. Po jego stronie. No. Super, słuchajcie, wiecie, że my przy gwieździe to my spełniamy wasze marzenia i ja, nasze marzenia. I ja myślę, że lew tutaj właśnie ma plan taki spełniania marzeń, życzeń, marzeń, życzeń. Wiecie, niekoniecznie muszą być jakieś marzenia, słuchajcie, o naprawie świata. Mogą to być takie małe nasze marzenia jakieś. Może ktoś chce kupić rower, wiecie, o co chodzi. To nie musi być nie wiadomo co. Szczególnie, że, aczkolwiek to jest duży arkana, ale tu mamy taki mały arkana w tym, prawda? Ale ja myślę, lwy, że wy po prostu w tym tygodniu jesteście gotowi do, do tego, żeby iść po swoje, razem z tym rycerzem mieczy, bo rycerz mieczy, on po prostu, on pędzi po swoje, prawda? Taki trochę tu mamy clash tej energii, bo tu macie tego króla, który jest spokojny, zrównoważony, a tu mamy tego, słuchajcie, wariata, rycerza, co? Rycerza mieczy. Ale ja myślę, że po prostu to jesteście wy. Wy w tym tygodniu będziecie rozmawiać, będziecie bronić swojego planu, będziecie, słuchajcie, argumentować i będziecie szli po swoje. Ja myślę, że to jest dobre nastawienie. Szczególnie, że zobaczcie, ten rycerz jest skierowany tutaj do tego pazia. Ten paź to idzie z tym planem, prawda? Początek planu, a i ten rycerz właśnie skupia się na tym planie waszym, plan działania po to, żeby, słuchajcie, yy, macie plan, chcecie coś osiągnąć i widzę, że skupiacie się na tym i dobrze to wygląda. Idziecie po swoje, idziecie po spełnienie marzeń. Kochane lwy, idziecie po coś dodatkowego. Kochane lwy, co przyniesie zatem najbliższa przyszłość? Tak, dwa miecze, śmierć, ok, już sobie dopowiadam te dwa miecze, bo jak wiecie, dwójki to są, na dwoje babka wróżyła, <laughs> prawda? Ale ja myślę, że po prostu w przyszłość przyniesie Wam, dojdzie, przyjdzie do Was jakaś informacja, która rozjaśni Wam sytuację, w której jesteście, w której się znajdziecie. Po prostu przy dwójce, przy dwójce mieczy przychodzi coś do naszego pola rzeczywistości, co sprawia, że wiemy, w którym kierunku iść, prawda? Przy dwójce mieczy również, słuchajcie, dążymy do balansu. No tak, właśnie, balans, czyli przyjdzie ta informacja, która sprawi, że będziemy w balansie. Co tu miałam u spodu? Zapomniałam. Aha, śmierć, transformacja, tak. Przyjdzie coś, co, sprowadzi, co, co przyniesie wielką zmianę dla Was, zmianę na lepsze. Mhm. Dobra, kochane lewki, dopowiedzmy trzy karty, poproszę, na przyszłość. Wow, siła, wasza siła. Wasza, wasza siła, tak, wasza energia. Kochane lewki, macie siłę, żeby... Wiecie, wy macie siłę, ale generalnie też ta siła wspiera was z zewnątrz, czyli energia wam sprzyja z zewnątrz też, z wewnątrz i z zewnątrz, czyli dojdzie do takich sytuacji, które będą dla was dobre, które, mm, przynio- które doprowadzą was bliżej do waszego szczęścia, wiecie? Do spełniania waszych życzeń. Wspaniale, siła i siła mówi o tym, że macie tą siłę, żeby iść, słuchajcie, z tym planem po wasze. Wow, sąd ostateczny, super, słuchajcie, to jest zamykanie starych spraw i, yy, i otwieranie się na nowe. I wiecie co, to jest zamykanie też cyklu, to jest jedna z najszczęśliwszych kart yy, energii w tarocie. Yy, to jest, słuchajcie, coś, na co nie mamy wpływu, coś, co przychodzi, co jest nam dane. Kochani, yy, ja tu widzę, że to jest kolejna wielka karta, wielka karta, wielkie arkana nam tu wyskoczyły i siła, i sąd ostateczny. Wow, lewki, przychodzi coś do Was, jakieś rozjaśnienie sytuacji, no. Super.
<gasps> Kolejny wielki arkana, pustelnik, kochani, panna i królowa mieczy tutaj. E, kochani, tak, e, mhm. Znaleźliście, znajdziecie rozwiązanie na, e, na tą waszą sytuację, na wasz plan. I kurczę, ale, ale grubo, siła, sąd ostateczny, pustelnik. Kochani, tak, przyjdzie do was informacja, która wyklaruje wam, która wyklaruje wam waszą sytuację, będziecie wiedzieli, w którym kierunku iść. Będzie to dobra informacja i nie, słuchajcie, wygląda to wspaniale. Najbliższa przyszłość, kochane lewki, zapowiada się wspaniale. Jakaś blokada idzie do, yy, pójdzie w zapomnienie, słuchajcie, i wy będziecie wiedzieli, w którym kierunku macie iść. Cokolwiek to jest, cokolwiek, słuchajcie, jest tym waszym spełnieniem. Czy to jest kupno domu, czy to jest wyprowadzka, czy to jest nowa praca, czy to jest sprzedaż czegoś, czy to jest, słuchajcie, jakaś, jakieś zyski z inwestycji. To, słuchajcie, do was idzie. No. E, bardzo szybko też uważam. Kochane lewki, zatem co tam w związkach? Związki wszelakie, mogą być biznesowe albo takie partnerskie. No, co tam w związkach? Kurde, znowu siła. Wiecie co? Ta siła na związki mówi o tym, że może lew myśli sobie, o kurde, nie dam rady spotkać się z tą osobą, albo nie dam rady argumentować, albo nie dam rady tego, owego, boję się. A ta karta mówi nam o tym, że dochodzi do tego spotkania i wy dajecie radę. I mało tego, nie to, że tam dajecie radę, po prostu jest, yy, jest po waszemu. Dochodzicie do, zdobywacie to, czego chcecie, wiecie, z tą siłą. Siła to jest wszelka pomyślność na związki. I tu mamy rycy, rycerza pentakli. Może tak być, że ktoś się spotka z jakimś lekarzem, powiedzmy, yy, bądź będziecie chcieli jakąś diagnozę i ta diagnoza będzie, słuchajcie, w punkt. Ona będzie dla was dobra. Yy, będziecie wiedzieli, w którym kierunku iść. To jest ta siła, prawda? Słuchajcie, kochane lwy, yy, ta siła też mi mówi na związkach o tym, że jeżeli czekacie, żeby ktoś się odezwał, to osoba się odezwie, ok? Jeżeli czekacie, żeby było, żeby wynik jakiejś tam rozmowy z kimś bądź działania z kimś był po waszemu, żeby był dla was dobry, będzie dla was dobry. To jest właśnie, słuchajcie, energia siły. Wszystko, wszystko, um, wszystkie czynniki wewnętrzne i zewnętrzne, słuchajcie, nam sprzyjają. Kochani, dopowiedzmy sobie tą siłę, co? Zobaczmy, czy to chodzi o biznesy. Ja myślę, że to chodzi o biznesy. No, rycerz kielichów, słuchajcie, może tak być, że ktoś was przeprosi, bądź ktoś <laughs> się wam oświadczy. No, to jest dobra energia. Coś do was przyjdzie, no. Przyjdzie do was coś fajnego, coś miłego, coś dobrego. Coś romantycznego. Zobaczcie, mamy znowu dwójkę mieczy. Znowu się powtórzyła nam y, y, idąca w zapomnienie blokada. No. Wspaniale. Kurde, jak się powtarzają te karty, nie? Na przyszłość i na związki.
Ten miecz, ten miecz, Boże. dziesięć mieczy, osiem kielichów. No, słuchajcie, przyjdzie rozjaśnienie w związku. Przyjdzie informacja na temat związków, ale też, słuchajcie, taki, nie tyle, że też związki damsko-męskie, ale może jeżeli ktoś z Was rozmawiał z jakimś specjalistą, bądź chce z kimś rozmawiać, no to dojdzie do tej rozmowy i ta rozmowa będzie dla Was, słuchajcie, dobra, pomyślna, co, czegoś się do, dobrego dowiecie. Słuchajcie, czy to jest jakiś tam prawnik, czy to jest jakiś lekarz, specjalista, słuchajcie, Wy już wiecie dokładnie, ale ta rozmowa będzie dla Was dobra. Może się obawiacie tej rozmowy, wiecie, przy dziesięciu mieczach tak się czegoś obawiamy, aż w końcu, słuchajcie, dochodzi do tego i nie jest tak źle, jak nam się wydawało. Będzie dobrze, jest okej, kochane lewki, no. Yy, tutaj zobaczcie, kurczę, też mieliśmy siłę, prawda? No, ale się powtarzają karty, znaczy, że przekaz jest jednoznaczny, kochane lwy, a, czyli jest dobrze. E, jaka jest niespodzianka zatem? Niespodzianka dla lwa na przyszły tydzień. Niespodzianka dla lwa, niespodzianka dla mojego kochanego lewka, niespodzianka dla lwa. Jeśli jakiś lew chce się wyprowadzić, to w tym tygodniu dojdą wiadomości na temat właśnie tej przeprowadzki. Dobre wiadomości. Wow, <laughs> patrzcie. To jest wasza niespodzianka. Pięć pentakli. Już, już dopowiadam, już, już, lewki, już, już. A tu mamy magika. Dobra, kochani, ja myślę, że niespodzianka, wiecie, ja jestem bardzo optymistyczna. Yy... I ja uważam, że to pięć pentakli mówi nam o tym, że my wychodzimy z braku czegoś, z braku informacji, z braku posiadania domu, yy, z braku posiadania pracy. Dopowiedzmy sobie tą niespodziankę, ale idąc tym pozytywnym tropem, wygląda to ok. Mimo iż ta parka tutaj na tym zdjęciu wygląda bardzo, słuchajcie, tak ym, nieszczęśliwie, ym, ale widzicie te pentakle na, na tym witrażu. Witraż? W kościele y, mówią o tym, że jest nadzieja, <laughs> że zmierzam, ten pan, widzicie, ten pan patrzy te, na to pięć pentakli, także ja myślę, że niespodzianka jest taka, że te pięć pentakli to się zamanifestuje, słuchajcie, w, nie to, że pięć pentakli, to dziesięć pentakli się zamanifestuje w tym tygodniu dla Was. Ale zerknijmy, zerknijmy, słuchajcie, zerknijmy. Mhm. O, jest super, zobaczcie, paź mieczy, no, jest rozwiązanie. Jest rozwiązanie. Tak, wychodzicie z braku, wychodzicie z nędzy, wychodzicie z biedy, yy, wychodzicie z tej energii chłodu. Wieża, wielka zmiana, no, słuchajcie. Słuchajcie, wieża to się nie dzieje tak z dnia na dzień, także wy już wiecie, wy już czegoś, wy już tam już, słuchajcie, przeczuwacie tą zmianę.
No. I słońce! <laughs> Lewki, lewki, lewki i as mieczy. Wszelaka pomyślność do Was idzie w tym tygodniu, bądź słuchajcie, początek taki wszelakiej pomyślności w tym tygodniu. As mieczy, słońce, słuchajcie, as mieczy nam tak jest odwrócony, to jest tak dla nas dobry. Kochani, jest wspaniale, niespodzianka jest wspaniale, jest słońce na niespodziankę, czyli wszelka pomyślność, zmiana, która doprowadzi do lepszych dla Was sytuacji, lepszych rzeczy. Wspaniale. Ktoś chce kupić chatę, będzie chata. No, lewki, a, wspaniale. Wspaniale to wygląda. Dobra, zatem e, praca, finanse. Praca, finanse dla lwa na przyszły tydzień. Jak to wygląda? Praca, finanse. I wiecie co, ja już się śmieję, już się uśmiecham, bo wygląda to wspaniale. Dużo w ogóle waszej energii lwy w tym tygodniu. E, wow, fajnie, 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 fajnie. Wow, praca, finanse, rycerz e, pentakli. Słuchajcie, ten rycerz, no ja myślę, że będzie się grubo, grubo działo w tym tygodniu, słuchajcie, w finansach i praca, praca, finanse, inwestycje, kasa w tym tygodniu dla Was, lewki. Kochani, yy, tak, krok po kroku ten rycerz idzie, spełnia swoje marzenia materialne i on zawsze dochodzi do celu. Jest to praktyczny rycerz, który wie, co zrobić, gdzie zagadać i jest cierpliwy, wiecie? Jest cierpliwy, dochodzi do swojego. No, kochane lewki, jesteście na dobre. Praca jest, praca jest, jesteście na dobrej drodze. Wieża! <laughs> Jaja, ale jaja. No, dojdzie do zmiany w finansach. Drugi raz pojawiła nam się wieża. No, dojdzie do zmiany, słuchajcie, w finansach na lepsze. No. I ja myślę, że wy coś już tam przeczuwacie, że ja myślę, że wy robiliście małe kroczki z tym rycerzem pentakli, no. I z tymi paziami i wy już tam czekacie, już czekacie, co? I niczy ten król, zobaczcie, kielichów, przyglądacie się temu waszemu sukcesowi, jak on do was idzie, kroczy do was tymi małymi kroczkami. Uuu, osiem buław, tak, słuchajcie, komunikacja, jest komunikacja, dużo się dzieje, jest akcja. Są zlecenia, wiecie, są zlecenia. Osiem buław o tym mówi, że jest więcej też pracy dla nas w tej całej komunikacji. Uuu, królowa kielichów, mamy parkę, a, mamy parkę, energia główna, król kielichów. Na finanse mamy królową, czyli ta królowa coś dostaje i ona się cieszy z tego, co dostaje, no, zadowolenie. Uuu, i kolejna królowa, królowa pentakli, tak w ogóle lewki, macie dużo ludzi w tym tygodniu. Ja myślę, że dużo się będzie działo, bo w tym tygodniu będziecie dużo ludzi spotykać na swojej drodze, będziecie mieli dużo spotkań biznesowych, ale też, słuchajcie, takich y, biznesowych, pracowniczych i generalnie wszystko idzie w dobrym kierunku, no, wspaniale. I osiem kielichów znowu się nam powtarzy-, powtórzyło, czyli zmierzacie w dobrym dla Was kierunku, w końcu, w końcu podjęliście jakąś decyzję, słuchajcie, ta decyzja jest dla Was dobra, wygląda to wspaniale, lewki, macie wspaniały tydzień przed sobą i w ogóle dużo fajnych perspektyw, które będą trwały. Yy, wow, lewki, zatem jaka jest rada? <laughs> Ciekawa jestem, jaka jest rada dla Was, kochani, rada bądź wynik tego czytania, ale nie może być lepiej, kochane lewki, macie słońce. Wy już wiecie, co to znaczy. Macie słońce, to jest wasza energia i siła to też jest wasza energia, kochani. Jesteście nie do starcia, nie do zgięcia, nie do, wiecie, wiecie jacy jesteście. Rada, rada. Rada jest taka, że będzie się działo, także lewki dzisiaj, słuchajcie, odpoczywajcie, szykujcie się, na przyszły tydzień będzie bardzo dynamicznie. Słuchajcie, może tak być, że, że osiem buław, ok? osiem buław to jest informacja, komunikacja, powtórzyło nam się tutaj stąd z, z pracy. I tutaj mamy, zobaczcie, pośrednika, czyli papieża, czyli będzie, słuchajcie, informacja od pośredników, od instytucji w sprawie tam waszej jakiejś. Także słuchajcie, bo miejcie oczy i uszy otwarte, ponieważ będzie się działo. Ostrzeżenie jest takie, że będzie się tak dużo działo, że możemy coś, słuchajcie, ominąć. Także słuchajcie, patrzcie na waszego, sprawdzacie maila, sprawdzacie telefon, coś tam do was przyjdzie naprawdę ewidentnie, coś nowego, jakaś zmiana, zmiana na lepsze, lewki kochane, naprawdę. Ja to tak widzę i to biorę. Ja też jestem lwem, zresztą wiecie, ascendalnym. Kochane lewki, wszystkiego dobrego, dzięki serdeczne, pozdrawiam.